Na stegnie zdrowia, czyli zadbaj o zdrowie.
Witam w kolejnej audycji na Stegnie Zdrowia. Dzisiaj powiemy o tym, jak zadbać o skórę twarzy i usta zimą. Zajmiemy się też sportem, który może być alternatywą dla aerobiku, a też relaksuje i rozluźnia. Dowiemy się, czym jest pilates. A na koniec króciutkie ABC zachowania higieny jamy ustnej, czyli czym i jak czyścić, by mieć piękne i zdrowe zęby. Zimą skórę twarzy musimy chronić nie tylko przed mrozem, ale też przed słońcem. Nie tylko przed wyjściem na zimowy spacer, ale także na co dzień, na przykład przed udaniem się do pracy, należy pamiętać o zabezpieczeniu cery przed zimnem. Co dzieje się z naszą skórą, jeśli tego nie zrobimy? Przede wszystkim traci cenną wilgoć, mówi kosmetyczka LiwiaCybulska.
Zimą obniża się poziom ceramidów, kwasów tłuszczowych, zmienia się ilość i skład lipidów, co prowadzi do wysuszenia skóry zarówno u kobiet, jak i mężczyzn. Skóra traci wilgoć prawie 2 razy szybciej niż latem, a zatem staje się szorstka, mało elastyczna i szybciej ulega procesom starzenia.
Okres zimowy jest sprawdzianem nawyków pielęgnacyjnych i nie mówimy tylko o ochronie skóry przed mrozem. Należy też pamiętać o świetle słonecznym. Czy jest ono mniej szkodliwe zimą?
Zimą skóra narażona jest na szkodliwe działanie promieni UV w nie mniejszym stopniu niż latem. W okresie zimowym promieniowanie oddziałuje nie tylko z góry, ale także z dołu, jako wiązka odbita od śniegu nawet w 80%. W pochmurne dni skóra również potrzebuje ochrony przeciwsłonecznej, dlatego zimą ważne jest stosowanie kremu z filtrem minimum 15 i z dużą ilością składników odżywczych.
Każda kosmetyczka, ale i ekspedientka w drogerii pomoże nam dobrać kremy odpowiednie do naszej cery. Drodzy panowie, pamiętajcie też o sobie. Firmy kosmetyczne oferują również preparaty przystosowane do potrzeb męskiej skóry. A jak dbać o skórę zimą, kiedy narażeni jesteśmy na nagłe zmiany temperatur? Mówi kosmetyczka LiwiaCybulska.
Nagłe zmiany temperatury powodują się rozszerzanie naczyń krwionośnych. Mogą się tworzyć zmiany popularnie nazywane pajączkami lub popękanymi naczynkami. Jeśli mamy cerę wrażliwą, podatną na rozszerzanie naczynek krwionośnych, stosujmy odpowiednie preparaty, które je wzmacniają, np. z arniką, kasztanowcem, witaminą C.
Warto również zwrócić uwagę na usta. Szczególnie zimą wystawiamy je na wielką próbę.
Pozbawione gruczołów łojowych są bardzo wrażliwe na mróz. Mają cienki, delikatny naskórek, mogą pierzchnąć i pękać. Do pielęgnacji stosujmy zatem tłuste pomadki lub sztyfty ochronne. Drogie panie, dbajmy również o usta naszych panów. Ich skóra tak samo potrzebuje ochrony.
Stosując odpowiednie kosmetyki sprawimy, że wyjście na dwór nie będzie dla naszej cery porównywalne z uprawianiem sportów ekstremalnych. W następnym odcinku podpowiem, jak dbać o skórę dłoni.